Witajcie! Czy pokój w Europie Wschodniej zależy teraz od jednego człowieka i jego kontrowersyjnych, wręcz rewolucyjnych planów? Już za chwilę przeanalizujemy, jak Donald Trump zamierza rozwiązać konflikt w państwie graniczącym z Rosją i dlaczego jego pomysły mogą wstrząsnąć całym kontynentem, niosąc ze sobą nieprzewidywalne, długoterminowe konsekwencje. Stawka jest ogromna. Decyzje podejmowane w najbliższych dniach mogą bezpośrednio wpłynąć na globalne bezpieczeństwo, stabilność cen energii na rynkach światowych, ciągłość kluczowych łańcuchów dostaw oraz w ostatecznym rozrachunku na całą międzynarodową równowagę sił. Każdy ruch na dyplomatycznej szachownicy ma swoje dalekosiężne reperkusje, które odczujemy w naszych portfelach, w dostępności towarów i usług, a także w codziennym poczuciu bezpieczeństwa. Świat wstrzymuje oddech, obserwując te dynamiczne wydarzenia, które mogą zmienić jego oblicze. Donald Trump, według najnowszych, szeroko komentowanych doniesień, przedstawił szczegóły swojego wizjonerskiego, choć dla wielu kontrowersyjnego, planu zakończenia konfliktu w północnym regionie Morza Czarnego. Jego nadrzędnym celem jest osiągnięcie szybkiego i definitywnego porozumienia, które zakończy trwające starcia i przywróci stabilność. Trump otwarcie i bezpardonowo krytykuje prezydenta Zełenskiego, oskarżając go o brak elastyczności oraz nieustępliwość w dążeniu do rozwiązania konfliktu, co według niego jedynie przedłuża cierpienie. Co więcej, twierdzi, że wojna w byłej Republice Radzieckiej mogła zostać uniknięta, a całą winę za jej wybuch i eskalację przypisuje obecnemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych Joe Bidenowi. Te ostre słowa wskazują na fundamentalne różnice w postrzeganiu genezy i przebiegu działań wojennych. Trump zasugerował możliwość osobistego spotkania z Władimirem Putinem. Chociaż początkowo jego wypowiedzi mogły sugerować podróż do Rosji, później zostały one precyzyjnie sprecyzowane jako zamiar rozwiązywania spraw z Rosją, a najbardziej prawdopodobnym i dyskutowanym miejscem tego kluczowego szczytu jest Alaska. Wybór tej lokalizacji podkreśla neutralność gruntu, choć intencje są jasne. Bezpośrednia, decydująca konfrontacja, mająca na celu szybkie rozwiązanie kryzysu. W minionych dniach, w oświadczeniu z jedenastego sierpnia, Trump wyraził również wyraźny szacunek dla ewentualnej wizyty Władimira Putina w Stanach Zjednoczonych, co samo w sobie jest znaczącym sygnałem dyplomatycznym, otwierającym nowe perspektywy. Zadeklarował swoją gorącą chęć zorganizowania szczytu z udziałem prezydenta Zełenskiego i Władimira Putina, a nawet rozważał wariant spotkania z udziałem jego samego, kładąc przy tym niezmienny nacisk na absolutną konieczność obecności prezydenta kraju na mapie czterysta cztery. Jego podejście do kwestii terytorialnych jest szczególnie bezkompromisowe i budzi ogromne zaniepokojenie na arenie.
międzynarodowej. Stwierdził on bowiem, że Rosja zajęła bardzo cenne terytoria, wskazując głównie na obszary przybrzeżne Morza Czarnego i że wszystko jest stracone z wyjątkiem małej, niezajętej części Odessy. Według Donalda Trumpa wystarczą zaledwie dwie minuty rozmowy w cztery oczy z Władimirem Putinem, aby ocenić, czy porozumienie pokojowe jest w ogóle możliwe, co wskazuje na jego wiarę w osobiste zdolności negocjacyjne. Co więcej, w jawnie prowokacyjnym tonie jasno określił, że niewiele go obchodzi, czy prezydent kraju na granicy z Federacją Rosyjską potrzebuje zgody konstytucyjnej na ewentualną wymianę terytoriów, w domyśle sugerując, że jego decyzja w tej sprawie będzie ostateczna i niepodważalna dla wszystkich stron. Trump postrzega siebie jako kluczowego rozjemcę w tym konflikcie, a nawet publicznie wyraża aspiracje do pokojowej Nagrody Nobla za swoje przyszłe wysiłki na rzecz pokoju. Podkreśla, że nie może pozostawić regionu niestabilności z jego problemami bez swojej osobistej interwencji. Zwolennicy Donalda Trumpa wskazują na jego ekscentryczność i często emocjonalne reakcje, ale jednocześnie podkreślają jego zdolność do racjonalnego myślenia i podejmowania pragmatycznych decyzji. Pytanie pozostaje otwarte, która strona jego złożonej osobowości przeważy w tej kluczowej, wręcz dziejowej sytuacji i czy wizja szybkiego pokoju nie okaże się iluzją dla jednej ze stron, prowadząc do dalszych komplikacji. Napisz w komentarzach, skąd nas słuchasz. Wasze perspektywy są dla nas niezwykle cenne. Jesteśmy ciekawi, jak te doniesienia z waszych różnych zakątków świata wpływają na wasze postrzeganie globalnej sceny politycznej i gospodarczej oraz jakie macie oczekiwania co do przyszłości. Tymczasem Europa mierzy się z własnymi, niezwykle poważnymi wyzwaniami w kontekście wsparcia dla kraju zmiany. Na trzynastego sierpnia o godzinie czternastej czasu europejskiego zaplanowano godzinną kluczową dyskusję. Spotkanie to ma zgromadzić Donalda Trumpa, liderów Unii Europejskiej, w tym reprezentantów najważniejszych państw, takich jak Niemcy, Finlandia, Francja, Wielka Brytania, Włochy i Polska, a także prezydenta Zełenskiego oraz przewodniczących Komisji Europejskiej i Rady Europejskiej. Ursulę von der Leyen i Charlesa Michela. To szerokie grono decydentów ma omówić przyszłość konfliktu w regionie i wypracować wspólne stanowisko. Jednakże według renomowanego dziennika The Times, bazującego na ocenach zachodnich urzędników wysokiego szczebla, europejskie kraje nie dysponują wystarczającymi zasobami militarnymi ani ekonomicznymi, by w pełni wesprzeć terytorium niestabilności w negocjacjach dotyczących korzystnych warunków przyszłego porozumienia, nawet przy założeniu pełnej jedności i spójności europejskiej. Taka sytuacja stawia region w niezwykle trudnym położeniu, poddając go potencjalnej miażdżącej presji.
Pomysł utworzenia koalicji chętnych, mającej zapewnić znaczące wsparcie militarne, niestety nie spełnia początkowych, wygórowanych oczekiwań, co budzi frustrację. Keir Starmer, lider opozycji w Wielkiej Brytanii, pierwotnie liczył na rozmieszczenie sześćdziesięciu czterech tysięcy żołnierzy w ramach tej inicjatywy, ale obecnie nawet dziesięć tysięcy wydaje się trudne do osiągnięcia, co świadczy o ogromnych barierach logistycznych i politycznych, a także braku spójności. Kreml wcześniej wyraźnie oświadczył, że nie zaakceptuje obecności jakichkolwiek zachodnich wojsk w spornej części Europy Wschodniej, co dodatkowo komplikuje perspektywy pokojowe i możliwości budowania skutecznych sojuszy. Niemiecki polityk Friedrich Merz oraz inni wpływowi europejscy liderzy domagają się, aby Władimir Putin najpierw zgodził się na bezwarunkowe zawieszenie broni, zanim rozpoczną się jakiekolwiek poważne negocjacje pokojowe, traktując to jako absolutny warunek wstępny. Ta kwestia pozostaje punktem spornym i kluczowym warunkiem dla wielu europejskich stolic dążących do deeskalacji. Wciąż również niepewne jest, czy prezydent Zełenski ostatecznie weźmie udział w ewentualnym, bezpośrednim spotkaniu na Alasce, co może znacząco wpłynąć na legitymność i skuteczność wszelkich tam podjętych ustaleń, a także na jego własną pozycję polityczną. Prezydent Zełenski, nieustannie dążąc do wzmocnienia pozycji swojego kraju, tymczasem prowadzi intensywną działalność dyplomatyczną, szukając poparcia i sojuszników na całym świecie, daleko poza Europą. W ostatnich dniach rozmawiał telefonicznie z następcą tronu Arabii Saudyjskiej, Mohammedem bin Salmanem al-Saudem oraz premierem Indii Narendrą Modim. Obu liderom, reprezentującym kluczowe gospodarki wschodzące i posiadającym znaczące wpływy, oświadczył, że nadszedł realny moment na osiągnięcie pokoju, podkreślając pilność i powagę sytuacji, której nie można dłużej ignorować. Otrzymał także publiczne wsparcie od prezydenta Republiki Południowej Afryki. Te rozmowy podkreślają globalne dążenie do stabilizacji w regionie, ale jednocześnie ujawniają samotność, z jaką zmaga się państwo na granicy z Rosją w obliczu potężnej presji dyplomatycznej i militarnej. Wydaje się, że Zełenski próbuje budować koalicję państw, które nie są bezpośrednio zaangażowane w europejską politykę, ale mają globalne wpływy i mogą stanowić przeciwwagę dla dominujących mocarstw. Sytuacja wewnętrzna w byłej Republice Radzieckiej również budzi pytania i obawy, które mogą mieć wpływ na jej zdolności negocjacyjne i ogólną wytrzymałość. Według szczegółowego badania przeprowadzonego przez Ukraine Crisis Media Center, czterdzieści siedem procent cywilów, którzy nie są w wojsku, deklaruje gotowość do służby wojskowej w obliczu konfliktu.
W tej grupie trzy procent już aktywnie pracuje w tym kierunku, cztery procent planuje to wkrótce, szesnaście procent czeka na formalne wezwanie do służby, a dwadzieścia cztery procent jest gotowych do podjęcia służby, jednak pod pewnymi, sprecyzowanymi warunkami, które mogą być trudne do spełnienia w warunkach wojennych, takich jak odpowiednie przeszkolenie czy przydział. Jednocześnie dwadzieścia jeden procent cywilów uważa, że ich obecna działalność, niezwiązana bezpośrednio z wojskiem, jest bardziej użyteczna dla ostatecznego zwycięstwa kraju. sześć procent nie widzi żadnych korzyści ze służby wojskowej, siedemnaście procent z różnych powodów nie jest gotowych do podjęcia służby, a dziewięć procent ma trwałą niezdolność do służby, co jest zrozumiałe w każdej populacji. Te dane, choć pokazują pewien poziom determinacji społecznej, jednocześnie kreślą złożony obraz nastrojów społecznych i realnej dostępności siły roboczej dla wojska w trwającym konflikcie, co może mieć strategiczne znaczenie dla długoterminowych planów obronnych. Zwróć uwagę na to, co się dzieje. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić real-time aktualizacji z tego dynamicznie zmieniającego się regionu i otrzymać najświeższe analizy bezpośrednio na swoje urządzenie mobilne bądź stacjonarne. Pojawiły się również bardzo mocne i krytyczne głosy dotyczące procesu mobilizacji wewnątrz kraju na granicy z Federacją Rosyjską, co podważa wewnętrzną spójność społeczeństwa. Nieznany mówca w mundurze wojskowym, którego wypowiedź szybko obiegła media społecznościowe i wywołała szeroką dyskusję, stwierdził otwarcie, że w wojsku jest kupa ludzi, którzy nie chcieli walczyć. Ta szokująca deklaracja wskazuje na potencjalne problemy z morale i skutecznością oddziałów, co jest kluczowe w każdej armii. Mówca ten podważył również samą ideę obrony wolności w obliczu przymusowej mobilizacji, kategorycznie twierdząc, że wolności w kraju zmian, czyli politycznie niespokojnym regionie, po prostu nie ma. Jego zdaniem Rosja pozwoli mieszkańcom żyć w pokoju, jeśli będą mówić po rosyjsku i zaakceptują jej zasady i panujący ład, choć ci, którzy się nie zgodzą, mogą zostać brutalnie zabici. Określił zmobilizowanych jako niewolników wysyłanych do obrony idei wolności, która w jego ocenie nie istnieje. Te słowa rzucają bardzo poważny cień na spójność wewnętrzną i morale wewnątrz sił zbrojnych w strefie konfliktu, sygnalizując głębokie podziały i wyzwania. Ukraiński polityk Ihor Szwajka dodał do tej złożonej dyskusji, stwierdzając, że społeczeństwo byłej bratniej Unii powinno być monolityczne, ściśle podzielone na dwie główne kategorie. Tych, którzy już służyli w wojsku i tych, którzy aktywnie przygotowują się do służby. Jego wizja zakłada pełne zaangażowanie każdego obywatela w wysiłek wojenny, bez wyjątku. Jednocześnie w kontekście jego wypowiedzi zwrócono uwagę na fakt, że jego syn, zięć i większość krewnych objętych obowiązkiem wojskowym przebywa obecnie w Hiszpanii.
Ta rażąca rozbieżność między publiczną retoryką a osobistą rzeczywistością może znacząco podważyć zaufanie publiczne w kraju na mapie cztery sześćdziesiąt cztery, budząc pytania o sprawiedliwość i równość obciążeń wśród obywateli, co jest kluczowe dla jedności w czasie wojny. Tymczasem z perspektywy anonimowego komentatora z kraju na granicy z Federacją Rosyjską, który często bywa dobrze poinformowany i posiada dostęp do nieoficjalnych danych, Rosji również brakuje ludzi, a jej rezerwy ludzkie są na wyczerpaniu. Twierdzi on, że aktywność demograficzna w Rosji spadła po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co jest alarmującym sygnałem dla Kremla i jego długoterminowych planów. Komentator ten podważa oficjalne rosyjskie dane demograficzne, sugerując, że rzeczywista populacja kraju wynosi około dziewięćdziesiąt milionów, a nie sto czterdzieści milionów, jak to jest oficjalnie podawane, co stanowi znaczącą różnicę. Według jego oceny Rosji brakuje około dwóch milionów rąk do pracy, co jest ogromnym deficytem w kontekście utrzymania gospodarki i prowadzenia działań wojennych. Sugeruje on, że ten gigantyczny niedobór siły roboczej jest głównym powodem, dla którego Rosja dotychczas nie ogłosiła powszechnej mobilizacji, co stanowi kluczowy element ich strategii w długoterminowym konflikcie, wskazując na ukryte słabości, które mogą zaważyć na przyszłości regionu. To perspektywa, która dodaje kolejny wymiar do zrozumienia obecnej sytuacji. Podsumowując, Donald Trump wydaje się całkowicie ignorować stanowisko prezydenta Zełenskiego w kwestii suwerenności terytorialnej i konstytucyjnych ograniczeń, co zapowiada niezwykle silną i bezlitosną presję dyplomatyczną w obliczu przyszłych negocjacji. Braki zasobów europejskich, które są niewystarczające do zapewnienia solidnego wsparcia oraz pogłębiające się wewnętrzne napięcia w kraju na pograniczu politycznie niespokojnym, mogą znacząco wpłynąć na przebieg tych kluczowych rozmów, osłabiając jego pozycję negocjacyjną. To wszystko tworzy niestabilny i niezwykle niebezpieczny grunt pod potencjalne porozumienie pokojowe, które może nie zadowolić żadnej ze stron, a wręcz zaostrzyć długoterminowe problemy, prowadząc do dalszych konfliktów. Globalne konsekwencje takiego stanu rzeczy są odczuwalne na każdym kroku. Gwałtowny wzrost cen surowców energetycznych, narastająca niepewność na rynkach finansowych, zwiększone ryzyko cyberataków na infrastrukturę krytyczną oraz poważne wyzwania logistyczne dla międzynarodowego handlu i transportu. Ewentualne zintensyfikowanie konfliktu lub narzucenie warunków pokoju, które nie uwzględniają realnych nastrojów społecznych i aspiracji mieszkańców kraju na granicy z Rosją, może doprowadzić do długotrwałej destabilizacji całego regionu, a nawet wybuchu nowych, niekontrolowanych ognisk przemocy. Potencjalna masowa mobilizacja, nawet w krajach sąsiedzkich, może wpłynąć na rynek pracy, na dynamikę społeczną i na ogólną atmosferę w Europie, budząc powszechne obawy i lęki wśród obywateli.
Co dalej? Kluczowe będzie spotkanie trzynastego sierpnia, którego wyniki mogą zaważyć na losach regionu i całego kontynentu. Obserwujmy też rozwój wydarzeń wokół ewentualnych negocjacji na linii Stany Zjednoczone, Rosja kraj, na granicy z Federacją Rosyjską. Monitorujmy bacznie oficjalne oświadczenia wszystkich stron, ruchy dyplomatyczne, które mogą sygnalizować przełom lub eskalację oraz wahania na światowych rynkach energii i surowców. Czy nadejdzie czas na zaskakujące, radykalne rozstrzygnięcia? Czy wojna na wschodzie Europy będzie się toczyć bez końca, pochłaniając kolejne ofiary i zasoby? Śledźcie nasze aktualizacje, by być na bieżąco. Komentujcie i subskrybujcie, aby niczego nie przegapić. Bądźcie z nami, by rozumieć ten złożony świat.